Start. Siemanko widzowie!
Elo widzu. Dzień dobry, tutaj gra.
Dobra, a więc my dzisiaj będziemy grać w ukrywanie się.
A mi, it's me.
To jest już...
Ja jestem pośród... Kurde, jestem ukrywacz.
Ukrywać jej!
Wyjść, wyjść.
Proszę mnie zabić. I ty z mi, proszę.
Mogę się przebrać.
Ola, weź pistolet i mnie zabij. Proszę.
A!
Ej, dobra, jestem poszukiwaczem.
Ej, no to mnie zostaw!
Nie. Ja stoję przed tobą, stoję. Jestem takim, który za tobą biegnie. O, tu jestem. Tu, zabij mnie.
Ja chcę cię zabić.
Jest! Jej. O! Jej, nie żyję.
Widziałam chodzącego Tinka, bo nie jakiegoś krzaczora.
Tu, też go widzę.
Nie, no tam jest.
Ja.
Tutaj.
Kurde no.
Ja też nie mogę go zabić.
Ja już się ukryłam.
O, no nie, to się zabije.
Zostawcie, zostawcie, zostawcie,
Słuchaj, idę na górę, bo jeszcze muszę na górę.
No i już cię nie ma.
No, Rafalcik debil.
No ja go zabiłam, bo mi się chciało.
Ogólnie debil. Ale nie, ogólnie pomysł na ten odcinek widzowie miałam ja. Powiedziałam, ej, nagrajmy odcinek. No i dziewczyny do mnie, spoko.
No, część drugą polecam wam ten, ale ona jeszcze nie jest wrzucona. Możliwe, że będzie.
Jakby widzowie, powiedzmy sobie tak, materiał, który my obecnie nagrywamy, to on chyba będzie w 5 odcinkach, bo jest dosyć długi. O, a to Coca-Colą wygląda podejrzanie.
Poziom pierwszy.
A.
Jestem na poziomie drugim. I zabijam wszystko, co wygląda dla mnie podejrzanie.
A dla mnie wszystko wygląda podejrzanie. Ja mogę tak, tylko nie mam czasu. To wygląda podejrzanie. Ej, wiecie, jak kiedyś widziałam coś tak chamskiego, że widzę, o, stoi taka lampa dziewczyna i nagle zabiję i idę po tej lampy i zabijam tą dziewczynę.
Wszystko.
Gdzie wy jesteście, dziewczyny?
Ja!
Dziewczyny, Pogadajcie z widzami.
Dziewczyny, a ty gdzie idziesz?
Ja nie mam. Pistoleta.
Dobrze, widzowie, więc kto ma chłopaka? Nie no, dobra, żartuję. O czym można gadać z nami?
Dobra, jestem widzowie, musiałam tylko na chwilę po coś iść.
Dobra, chodź, nowa burza. Musimy wybrać miejsce do gry.
Daj ty farmę.
Na farmę, Dawid, na farmę.
Na farmę.
Bo to mogą być boksy z konikami.
Nie, są tam boksy, ale bez koników. Z belami siana.
Aha.
<laughs> Ja już chyba grałam na każdej mapie tutaj. O!
Dobra, przygotuj się. Mam nadzieję, że ja nie chcę być poszukiwaczem.
Dobra.
Ja chcę być ukrywacz.
Ja też.
Kurde, jestem poszukiwacz.
Dobra, zabij mnie.
Ukrywacz, jak słodka.
Lila, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Lila? Proszę, powiedz, powiedz, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Czekaj. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i zaczynamy jeszcze na samym początku.
Stoję przed tobą, zabij mnie, jestem kurnikiem. Zabij ten kurnik przed... Jej, nie żyję. Ej, zabiłam dwie osoby naraz.
Zabiłem.
Co za stał.
Tylko zaczynam
Tam jest drugi taki chodzący kurnik.
Nie chcę umierać, nie chcę. Ej, ej, Lila, ja nie chcę. Ja nie chcę, Lila.
Co z tego, ty mnie zabiłaś, to ja ciebie też zabiję.
Nie, nie zabijesz mnie.
A nie kłóćcie się na odcinku. Powoli, powoli.
O, zabiłem kurczę!
Ej, zabiłam kogoś i myślałam, że po prostu tego jest przypadkowa rzecz, a tak naprawdę jakąś osobę zabiłam. Za debilne.
A.
O ja pierdzielę.
Taka mała lampka.
O, jakiegoś debila zabiłam.
O, tu jest jeden.
O nie.
Tutaj.
Ale ja nie chcę ten, ja chciałam być poszukiwaczem.
Ja jestem chyba zła.
Nienawidzę tych ludzi. Jestem na was zła.
Ale nie tak.
A ta lampka wygląda podejrzanie. Już ją ten, ale ona nie jest człowiekiem.
Ja po prostu niszczę wszystko, co widzę, tak?
Ja też. Może któryś z nich wejdzie.
Sana w Kylie. Aha,
Jest, zostało dwóch poszukiwaczy, jesteśmy dobrzy. To widzisz.
Ukrywaczy zostało.
właśnie nie.
Znaczy, no, ukrywaczy.
O, jakiś tam.
To drzewo wygląda podejrzanie. No.
Wszystko tu wygląda podejrzanie.
No prawie.
Ej, to bez kitu, tu się spawnują te rzeczy, jak my to niszczymy. Bez kitu.
No.
Ja zniszczyłam roślinę, a teraz one wszystkie tu znowu są.
No właśnie.
Za debilizm.
Pozostało 15 sekund.
Ej, powstaw farmakonator, przyjdź tutaj. Jak ktoś jest snajperem, to niech nie zabija, dobra? Bo ja...
Jedna osoba się tylko ukrywa.
Kurczę, przegraliśmy.
Wszystkie byłyśmy snajperami, a snajperzy nie wygrali. My.
No właśnie.
Ej, ten odcinek zaczął się od dwóch osób, a skończył na czterech. Ola nadal z nami jest?
Poczekajcie, sprawdzę, bo wy gracie, a ja gram na komputerze. Nie, Oli nie ma, Oli nie ma.
Dobra, chodź. Znowu? No dobra.
Tam się fajnie chowa.
Wiecie, że to jest najlepsza mapa.
Zakręt mam jakiś obrót. Stoję, a po co jest w ogóle kasa?
Nie wiem.
Ja chcę kupić ukrywaczem, bo ja... Dobra, jestem ukrywaczem.
Ja też.
Ja chcę, żeby... Dobra, nie jestem ukrywaczem razem z wami. Albo... Jestem nie wiem. Proszę nie zabić, halo. Snajperzy.
Ja wolę zostać ukrywaczem i będę najlepszym ukrywaczem.
Dobra.
Zostałam umarta, nie żyję.
A tam też jest faktycznie
Ale ja umarłam, ja nie żyję. Zabijam byle gówno. Przysięgam. Ej, mi się to wydaje podejrzane. O, podkreśliło mi się. Coś.
Jesteśmy wielkim dinozaurem snajperzy. O. Teraz nową wystawę, skoro nie ma T-Rexa, to nie może kupić wystawy.
O, kola.
Hania!
Ej, nie chcę. Nie, niech ci ludzie zagwizdają.
I mnie zabił.
O, tu ktoś nie żyje, tu już cię nie ma, już cię nie ma, już cię nie ma.
Ja się tutaj właśnie za Coca-Colę przebrałam i mnie zabili. Wiecie, że ja Ty tam chyba widziałam typek. O!
O! Widziałam, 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 widziałam. Ktoś skąd? O! Ktoś, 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 ktoś.
Ej, ja jestem mega tu jakiś latającej rzeczy, ponieważ był to automat kolorowy, kiedy zobaczył, że to zauważyłam, to
No właśnie ja miałam identyczną sytuację.
mecz. O!
Coś jest tu. Ktoś tu jest! Ktoś tu jest! Ale rozwalam, rozwalam, rozwalam.
No nie, ukrywacze wygrają.
Demolujemy.
Zabili więcej rzeczy niepotrzebnie niż...
No. O, ja widzę tam jednego krzaka. Widziałam krzaka. Idę do
1030 wokół niego osób chodzi.
Ej, jestem zła. Nie podoba mi się.
Ja też.
To wybieram.
Ej, jak któraś z nas będzie poszukiwaczem, to jak coś, to najbardziej...
Nie byliśmy na siłowni.
Na siłowni nie byliśmy.
Chwila.
Poczekaj, sprawdzę, czy jest w połączeniu. Nie, Lolila jest w połączeniu.
Chwila. Chwila.
Dobra, może musiała gdzieś iść. Jak będzie AFK w grze? Nie, ona jest...
Jesteś.
Ja jestem ukrywacz.
Ja też.
Też ukrywacz. Kurde, nikt mnie nie zabije. Ej, Agata, gdzie znalazłaś tę lampę?
Nie wiem. Ja. A co, chcesz być lampą?
Ej, no. Ej, dobra. Ej, ja mam tak silną kryjówkę, że mnie nie...
Ja jeszcze jestem założona, to też jest nocny.
Da.
Mam jeden zakręt i co?
Kurde. Ty wejdź do tego loku.
O, elo.
Wejdź w tą beczkę. Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. Patrz, tu można wejść. Tu i tu i teraz wejść w te... Ej, a...
Tylko na tą górę.
Jają.
Ej.
No przecież to musi być fajne.
Fajne. Ej, co? Ja mam 1900.